Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii Minecraft Triki Ciekawostki. Dzisiaj Wam pokażę, jak na najnowszej wersji Minecrafta, czyli jest to aktualnie 1.3.2, jak teleportować się w górę. Mianowicie mam tu takie coś. Teraz klikam sobie przycisk. Jak widzicie, stoję na tym. Zapisuję świat, wchodzę tam jeszcze raz i jestem na górze. Na takiej, no, platformie, którą sobie zrobiłem. W dół można na przykład zrobić sobie amortyzator. Jak działa ten bug, no i jak to wszystko zrobić? Robi się to banalnie. Kładziemy dwa klocki. Teraz tam budujemy wieżę na dowolną wysokość. Pamiętajcie, że ona nie może mieć przerw. Musi być to lity blok. No i przeteleportuje nas to na środkowy blok, na ten, gdzie jest słup. Czyli w tym wypadku jest to ten blok. Teraz niszczymy dwa bloki na dole. To oczywiście może być dowolny materiał. Kładziemy właz, przycisk i już wszystko działa. Jak widzicie, jestem na górze. Jak działa ten bug? To jest dosyć proste do wytłumaczenia. Otóż jak widzicie, mam tutaj właz, prawda? I nie da się tutaj wejść. Nie da się tutaj wejść. Jednak gdy go otworzę i zamknę, stoimy jakby... Stoimy na włazie. Tak. Czyli jesteśmy w bloku. Ciężko to wytłumaczyć, ale chodzi o to, że nawet jeśli zapiszę w tym miejscu grę, to ona widzi, że w tym tutaj się nie zmieści nasza postać, więc teleportuje nas na samą górę, tam gdzie są wolne dwie kratki. Jeżeli zrobilibyśmy przerwę dwóch kratek, dwóch, i teraz tego użyli, to teleportuje nas tam, gdzie są dwie wolne kratki. Jak widzicie, nie na samą górę. O to generalnie chodzi. Jeżeli chodzi o zejście, to można sobie zrobić właśnie taki amortyzator. Warto pamiętać, żeby zrobić to przynajmniej na dwie głębokości, ten zbiornik z wodą. No i to tyle w tym krótkim poradniku. Myślę, że wielu osobom on się przyda. Zachęcam Was także do innych, które znajdziecie także na moim kanale. No i do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.